Witam serdecznie w Zaczarowanym Ogródku. Jeśli zastanawiasz się, kiedy wysadzić Twoje pomidory, paprykę, ogórki, które rosną w doniczkach na parapecie, kiedy je wysadzić do gruntu, to jest, ten film jest odpowiedzią na Twoje pytanie. Dawniej sprawa była prosta, ponieważ wiadomo było, że w trzech zimnych ogrodników są przymrozki przygruntowe, czyli Pankracy, Serwacy i Bonifacy, źli na ogrody chłopacy. No i później Zofia, która pąki zawija, yy, czyli Zofia, gdzie wszystkie drzewa owocowe już przekwitły i zawiązują owoce. Zofia decydowała, ile tych owoców zostanie, a ile odpadnie. Wtedy też był przygruntowy przymrozek, wyższy nawet przymrozek. Jednak pamiętam rok, kiedy Zofia zaspała i przymrozek przyszedł dwudziestego, dwudziestego maja. Dla tych, którzy śledzili prognozy pogody, był kolejnym wyzwaniem, ponieważ po Zofii wszyscy już pozdejmowaliśmy te fizeliny, podwiązywaliśmy nie tylko z warzyw, ale także z, z kwiatów. Mnóstwo pracy i okazało się, że niestety, ale dwudziestego w ciągu dnia trzeba było z powrotem to wszystko zawijać, zakręcać, zawiązywać. Ci, którzy nie oglądali prognozy pogody, którzy myśleli, że już jest po przymrozkach, niestety stracili swoje plony, ponieważ wtedy przymrozek był dosyć duży. A dzieje się tak dlatego, że człowiek swoje paluchy wtyka w atmosferę, te wszystkie samoloty, które latają, te wszystkie rakiety wysyłane w kosmos, ten złom w kosmosie i te różne próby nuklearne i te różne wysiewy, wyziewy z fabryk, to wszystko spowodowało, że przysłowia przestają się sprawdzać lub przeciągają się po prostu w czasie. Dlatego nie śpieszmy się z wysadzaniem naszych sadzonek do ogrodu. Jeżeli chodzi o wysadzanie do szklarni, można wysadzać już od dwudziestego kwietnia, ale trzeba mieć przygotowaną fizelinę, śledzić prognozy pogody i w razie czegoś po prostu okrywać te rośliny nawet w szklarni fizeliną. Niektórzy stosują jakieś triki typu zapalanie zniczy w pobliżu roślin w szklarni, ale nie testowałam, nie wiem, więc się nie wypowiem.
Natomiast yy, i możemy więc wysadzać do szklarni, czy to szklarni z poliwęglanu, czy tuneli foliowych, ale miejmy przygotowaną fizelinę. Natomiast jeżeli chodzi o wysadzanie do gruntu, wstrzymajmy się nawet i do końca maja. W zeszłym roku wysadzałam pomidory bodajże ostatniego maja, w każdym razie na pewno grubo po dwudziestego maja, ponieważ, tak jak mówię, mogą przyjść jeszcze przygruntowe przymrozki. I mimo wszystko trzeba mieć przygotowaną fizelinę i śledzić prognozy pogody. To chyba tyle na temat terminu wysadzania. Jeżeli chodzi o ogórki, w tym roku, w zeszłym roku wysiewałam do kubeczków, były na parapecie. W tym roku wysiałam wprost do gruntu i wymyśliłam sobie taki trik, który zastosuję również za chwilę do moich hibiskusów. Otóż nakryłam, najpierw wysiałam moje ogórki, później wiem, że to musztarda po obiedzie, ale, ale jeżeli wysiewacie wprost do gruntu, to może przyspieszyć wschody waszych ogórków. Wysiałam ogórki, dobrze podlałam grunt i wbiłam cztery paliki na rogach i dwa paliki na środku grządek. Założyłam folię wielosezonową, u mnie trzysezonową, którą miałam ze szklarenki i już ogórki ładnie wschodzą. Te wcześniejsze, te późniejsze jeszcze nie, ale te wcześniejsze już prawie wszystkie wzeszły. Yy, oczywiście trzeba sprawdzać, czy, nie, czy tam jest wilgoć, czy nie trzeba podlać. Podczas ulewnego deszczu, jaki był wczoraj na przykład, dzisiaj zauważyłam, że w którymś miejscu folia się zapadła, więc musiałam ten deszcz wylać, żeby nie uszkodziła ta folia ogórków. A w przypadku nadejścia zimnych przymrozków, zimnych ogrodników, czy tam przygruntowych przymrozków, okryję całość fizeliną. Fizelina ratuje nasze rośliny i to trzeba zawsze mieć. Tak. Ja kupuję tą dużą fizelinę i docinam w razie potrzeby. Oczywiście, jeżeli macie ładne, ponieważ mój ogród jest taki rozczochrany, że tak powiem. Jeżeli macie taki uporządkowany, ładnie ustalone rządki, grządki, no to możecie kupić tą węższą i sobie ładnie, ładnie po prostu nakryć rośliny, czymś zabezpieczając, żeby wiatr nie, na przykład szpilkami takimi do, do maty, żeby wiatr nie zwiewał tej fizeliny. Tutaj mam ogórki w doniczkach, ale to są tylko te doświadczalne. Chcę sprawdzić, czy warto zbierać nasiona z ogórków. Yy, także Tu są ogórki sałatkowe i zobaczymy, czy warto te nasiona zbierać. Jeżeli chodzi o hibiskusa, też powycinam niewielkie kawałki tej folii, ponakrywam, ponieważ jeden hibiskus zaczyna budzić się do życia, pozostałe jeszcze śpią, a jak poczują ciepełko, może zaczną kiełkować. No i, i wiadomo, wiadomo, że trzeba mieć w zapasie fizelinę. Jeżeli chodzi o kwiaty, wrażliwymi roślinami, wrażliwymi kwiatami są piwonie, prawdopodobnie rododendron, który już puszcza, już zaczyna chcieć, którego pąki już nabrzmiewają. O, także te rośliny czy wrażliwe, wbrew pozorom, na przygruntowe przymrozki są niestety hortensje, moi drodzy, bo dwa lata temu y, wszystkie listki obmarzły. Nie przykrywałam hortensji, ponieważ uważałam, że są mrozoodporne, skoro zimują w gruncie, ale wszystkie listki, które wypuściły podczas przygruntowych przymrozków, przemarzły. Więc i później hortensja wypuściła nowe listki, ale kwitła już później. Także warto też nawet i na hortensję cokolwiek zarzucić, żeby tych listków nie straciła. Także nie śpieszmy się, kochani, poczekajmy do dwudziestego maja.